Hej, mam dzisiaj prosty materiał dla Was o tym, jak w rozmowie telefonicznej widać i słychać, że jesteśmy poddenerwowani, zestresowani albo w jakiś sposób przeczuwamy, że nic z tej rozmowy, nic z tego potencjalnego klienta nie będzie. To jest to dla zewnętrznego obserwatora czy słuchacza, a także pewnie dla świadomego klienta jest to zauważalne, dlatego że ten ton zniecierpliwienia da się wyczuć, da się usłyszeć. On się bierze stąd, że jesteśmy mniej nastawieni na słuchanie, na zadawanie pytań, które dają nam pogłębione odpowiedzi, właśnie pogłębianie, badanie tematu, dopytywanie, a staramy się gonić do, jedni mają 3, inni 4, inni 5 punktów takich, które zdecydowanie przekonają nas z tyłu głowy, że nic z tego nie będzie, w związku z tym nie ma co się tym przejmować, należy jak najszybciej odłożyć słuchawkę i wrócić do kolejki w infolinii albo zająć się innym klientem. I to jest taka samospełniająca się przepowiednia. To znaczy, jeżeli ja jako klient słyszę, że ty jesteś zniecierpliwiony i nie chce ci się ze mną rozmawiać, to siłą rzeczy mnie też chce się mniej, no bo czuję, że ten wóz nie jest ciągnięty przez dwa woły równolegle jednocześnie. W związku z tym ten nakład pracy nie jest tak samo rozłożony. Ja muszę zrobić więcej jako klient i jeszcze mam za to zapłacić. No nie, bez przesady. Także samospełniająca się przepowiednia, ty brzmisz jak człowiek, który nie wierzy, w efekcie nie masz efektu i w efekcie przestajesz wierzyć w swoje działania. W związku z tym, jaka jest mądra myśl, Hartmanie 1, powiedz mi, jak wyjść z tego, kiedy czasem mam słaby dzień, ja muszę dzwonić do klientów. Po pierwsze, jeżeli musisz, to już dobrze by było z tym popracować. A po drugie, jak dzwonisz, bądź najlepiej usposobioną osobą na linii, czyli <laughs> jeżeli rozmawiasz ze swoim szefem przełożonym, jest was trójka, albo jak rozmawiasz tylko z klientem, jest was dwójka, bądź lepiej usposobiony, miej więcej pomysłów, miej więcej radości, mniej więcej serdeczności, mniej więcej takich rozwiązań, czy propozycji, czy ciekawości, czy odwagi, czy chęci pogłębienia, zrozumienia sytuacji, tak żeby klient odczuł, że chce ci się z nim rozmawiać. Wtedy jemu się będzie chciało. Słuchajcie, jeżeli obie strony chcą, no to znaczy przysłowie o psie i kocie. Można się spodziewać samych dobrych rzeczy wtedy, jeżeli tobie się chce i klientowi się chce, ale to ty, to ja, to my, handlowcy, jako pierwsi musimy pokazać inicjatywę w rozmowie, również w tonie głosu, również w zaangażowaniu i w tym, jak bardzo wyrażamy chęć zrozumienia i znalezienia rozwiązania dla klienta. Wszystkiego dobrego dzisiaj, moje 3 minuty, ale w dość ważnym temacie.